Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny.
O Panie, Ty nas wybaw, pomyślność daj nam, o Panie. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie, błogosławimy was z Pańskiego domu. Pan jest Bogiem i daje nam światło.
Dziękujcie Panu, bo jest miłosierny.
Dzisiejszą uroczystość Bożego Miłosierdzia, ale też i świętowanie największej, największego wydarzenia, jakim jest zmartwychwstanie naszego Pana. Jak słyszeliście, również my jako Franciszkanie przekażemy Wam relikwie naszych pierwszych polskich misjonarzy, męczenników błogosławionych. Relikwie błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Tutaj na tym banerze ten niższy to jest Zbyszek, ten wyższy to jest Michał. Męczennicy naszych czasów. I wielka radość, że to są męczennicy nasi, z naszej ojczyzny. Też jest okazja Was, aby zaprzyjaźnić się z nowymi świętymi. Wiemy, że tej przyjaźni potrzebujemy. Wielu z Was zapewne ma swoich świętych, czy mamy swoich świętych, których prosimy w potrzebnych, konkretnych intencjach naszych. Także jest okazja, tutaj stanąć między Wami, aby właśnie przy ich relikwiach, wiemy, że relikwie to jest również i obecność świętego, prosić. A jak widzimy, jest o co prosić. A to najważniejszą intencją dla nas, no to jest ta najważniejsza sprawa, aby dostać się do nieba. Ojcowie Zbyszek i Michał zaczęli swoją pracę misyjną pod koniec lat osiemdziesiątych właśnie w Peru, wśród Indian Quechua, w miejscowości Pariacoto, wśród ludzi, ludzi bardzo biednych. W tamtym czasie, kiedy rozpoczynali misję, warunki życia wśród tamtych ludzi były bardzo trudne. Pierwsze to bardzo trudny dostęp do wody bieżącej. Misjonarze, tak, tak i ludzie, którzy tam mieszkali, codziennie musieli daleko chodzić w góry, aby po prostu przynieść wodę, coś ugotować, coś zrobić i tak dalej. Oprócz tego parafia bardzo rozległa, tysiąc kilometrów kwadratowych, potężne obszary do, do ogarnięcia, ponad siedemdziesiąt wiosek przylegających do parafii. Misjonarze, widząc sytuację tamtych ludzi, rozpoczęli od razu swoją pracę misyjną w takich dwóch równoległych płaszczyznach. Pierwszy oczywiście fundamentalny duszpasterski, odwiedzanie wiosek, robienie wszystkiego, aby na nowo po wielu, wielu latach nieobecności kapłana ludzi przyciągnąć właśnie do kościoła, do, do kaplic, ożywić życie religijne. Ale drugi nurt to właśnie tej pomocy. Pierwszą rzeczą, jaką udaje się misjonarzom zrobić z tamtymi ludźmi, to właśnie doprowadzenie wody z gór do najbardziej zaludnionych wiosek, aby ludzie tą wodę mieli pod ręką. Bóg obdarzył ich również szczególnymi charyzmatami i to im bardzo pomogło, aby właśnie ta ich praca misyjna przynosiła owoce. Ojciec Michał miał szczególny charyzmat do dzieci, młodzieży. Ojciec Zbyszek miał szczególne takie właśnie miłosierdzie czy miłość do ludzi cierpiących. Stąd też odwiedzał często właśnie domy, posługiwał tym chorym. Ich wspólna praca przyczyniła się do tego, że ludzie zaczęli się po prostu garnąć do misjonarzy, ale przy tym to, co najważniejsze, do Pana Boga.
To jest czas, kiedy Peru jest krwawo nękane przez terrorystów Świetlistego Szlaku. Organizacja Sendero Luminoso, założona przez pana Guzmana, fanatyka Mao Tse-tunga. Terroryści przez ponad dwadzieścia lat rocznie mordowali setki niewinnych ludzi w Peru w celu doprowadzenia do rewolucji i przejęcia władzy i przeobrażenia Peru w, w państwo totalitarne, komunistyczne pod znakiem czerwonej zarazy. Pamiętamy, jak to było w Polsce kiedyś. Guzman właśnie w tym momencie, kiedy nasi misjonarze zaczynają pracę misyjną, oni są u szczytu swoich możliwości, w swoich manifestach ogłaszał, że niebawem, kiedy obejmą władzę, oczyszczą Peru z chwastu, jakim jest Kościół katolicki i kler. Oczywiście misjonarze przed wyjazdem i w trakcie mieli tą świadomość obecności terrorystów, ale ich miłość do Boga właśnie nie pozwoliła im gdzieś się zatrzymać i to w rozmowach rozmawiali, że najważniejsze jest to właśnie, co się ro-, robi dla Boga, aby jak najwięcej dusz zdobyć dla Królestwa Niebieskiego. Po półtora roku pracy, czyli praktycznie na starcie, terroryści od razu zauważyli pracę misjonarzy. Wielki Czwartek dziewięćdziesiątego pierwszego roku ojciec Michał, kiedy zamyka kościół, widzi na ołtarzu kopertę. Było to pierwsze ostrzeżenie, gdzie terroryści napisali: jeżeli będziecie nadal odprawiać mszę świętą, mówić ludziom o Bogu, czy pomagać w jakikolwiek sposób, zginiecie. To się szybko rozeszło między ludźmi, stąd też wielu zaczęło namawiać misjonarzy do tego, aby może opuścili misję, odstawili. No i w nich samych, jak to znamy z przekazu od świadków, no pojawił się wielki dylemat. Czy zostać, czy naprawdę spakować się i uciec. Zwłaszcza że ten zdrowy, tak to byśmy powiedzieli, ludzki pierwiastek podpowiadał, że no, lepiej by było wyjechać. Jednak po modlitwie, rozeznawaniu, po wielu, wielu dniach takiej wewnętrznej szarpaniny podejmują decyzję, że zostaną. Tydzień przed męczeństwem przyjeżdża na misję ksiądz biskup z odległego siedemdziesiąt kilometrów miasta Chimbote. Ten biskup, który nas, Franciszkanów, sprowadził właśnie do Peru. I w rozmowie z ojcem Zbigniewem mówi wprost: słuchaj, bierz Michała i stąd wyjeżdżajcie, bo w każdej chwili przyjdą terroryści i was zabiją. I wtedy, jak wspomina biskup, usłyszałem zdecydowaną odpowiedź ojca Zbigniewa, który patrząc na, nie, na mnie powiedział: księdze, księże biskupie, my możemy wyjechać w każdej chwili, nie ma problemu. Ale gdzie mają wyjechać ludzie, wśród których żyjemy, dla których pracujemy? Tak samo jak my żyją w lęku i strachu przed terrorystami. To właśnie teraz najbardziej nas potrzebują. Dlatego zostajemy i robimy swoje.
To już jest ten moment, kiedy misjonarze są przekonani wewnętrznie, że mają zostać właśnie i towarzyszyć, no właśnie tym owieczkom, jakbyśmy to powiedzieli, którzy zostali zwierzeni ich pieczy. dziewiątego sierpnia to jest piątek, dzień męczeństwa. Wieczorem ojcowie są w zakrystii przygotowani, aby wieść na mszę świętą, codziennie odprawiali z ludźmi. Naraz wpada z krzykiem siostra zakonna, siostra Berta, Peruwianka, oznajmiając, że są we wiosce terroryści. Za chwilę tu po was przyjdą, macie ostatnią szansę, aby stąd uciekać. Jak wspomina siostra Berta, mówi, byłam przekonana, że tylnymi drzwiami w trójkę po prostu uciekniemy. Byłam zdziwiona, kiedy ojcowie ze spokojem, patrząc na mnie, powiedzieli: spokój się, teraz idziemy na mszę świętą. To jest najważniejsze. Idziemy się modlić. To, co będzie, zobaczymy. Po mszy świętej misja już była otoczona przez piętnastu uzbrojonych terrorystów. Pojmali ojca Zbigniewa, ojca Michała. Przez czterdzieści minut odbywał się sąd, właśnie w tym rycie Indian Quechua. Wy przez te brednie wasze o Bogu, o religii tylko łamucicie naród, odciągając go od rewolucji. W konsekwencji kradną samochody z misji, wywożą ojców poza wioskę, trzy kilometry za wioską wyrzucają z samochodu, jak to czynili bolszewicy, strzałem w tył głowy zabijają. dziewiątego sierpnia w piątek dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W poniedziałek odbył się pogrzeb ojców Zbyszka i Michała i tutaj mamy pierwszy cud. Jak później wyznał założyciel Sendero Luminoso, pan Guzman w więzieniu. Mówi, kiedy wyzna-, wydałem rozkaz, żeby tych glechów zamordować, byłem na sto procent przekonany, że w końcu po dwudziestu latach uda mi się sparaliżować strachem naród i wyważyć upragnione drzwi do rewolucji. Nie przewidziałem, że ich pogrzeb przekształci się w wielki manifest. Wbrew jego przewidywaniom, mimo lęku i strachu, setki ludzi, dzieci z kwiatami przyszło, aby pożegnać, jak to mówili, nuestros padrecitos. To jest moment też mobilizacji państwa. W ciągu dwóch lat Guzman i inni zostają złapani, osadzeni w więzieniu. Peru otrzymuje wolność. To jest pierwszy owoc męczeńskiej śmierci ojców Zbyszka i Michała, gdzie właśnie Peru zostało w cudowny os-, sposób krwią męczenników uwolnione od terroryzmu. Przed mszą świętą, przed męczeństwem, jak słyszeliście, ojcowie odprawili swoją ostatnią mszę świętą.
Ojciec Michał podszedł wtedy i tak jak przed chwilą przeczytał Ewangelię, która przypadła na tamten dzień. To jest dosyć ciekawa sprawa, bo była to Ewangelia według świętego Marka i słowa Pana Jezusa do apostołów. Jeśli ktoś straci swoje życie dla mnie i dla Ewangelii, ten je zyska. Kto chce zyskać swoje życie, ten je straci. Zobaczcie, jak Bóg działa w takim decydującym momencie, bo z pewnością jeden ojciec i drugi przeżywali lęk, strach. To jest normalne, że każdy z nas lęka się o swoje życie. W takim momencie, podczas sprawowania ofiary mszy świętej, przychodzi Pan Jezus z takim słowem do nich, potwierdzając ich decyzję i wybór. Kto straci życie dla mnie i dla Ewangelii, ten zyska wszystko, co człowiek tutaj na ziemi może zyskać. Szczęście wieczne. To jest ten moment, kiedy ojciec Zbyszek ma trzydzieści jeden, trzydzieści trzy lata, ojciec Michał trzydzieści jeden w kwiecie wieku. I to jest też dla nas ważne, kochani. My musimy wszystko robić, aby właśnie nie tyle zyskać tutaj to życie na ziemi. To się skończy. Dobrze wiemy, że czeka nas śmierć. W obliczu śmierci nie ma, nie jest istotne, w jakiej kondycji jest moje zdrowie, ile mam pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. O tym wiemy. Liczy się tylko jedna rzecz. W jakiej kondycji jest moja dusza. Dzisiaj spoglądamy na Boże miłosierdzie. Tak, Bóg jest miłosierny, ale dla kogo? Dla tego człowieka, który całe życie Boga się bał. To znaczy, tak dalece Boga kochał, że miał tak dalece w obrzydzeniu każdy grzech, że robił wszystko, aby Boga najmniejszym grzechem nie obrażać. O tym mówi święty Augustyn i inni święci. Na Boże miłosierdzie zasługuje tylko ten, który, który właśnie Boga tak kocha, że się boi Go obrażać. Ale nie ten, który wykorzystuje Boże miłosierdzie na to, żeby Boga obrażać. Tak dzisiaj jest. Ludzie kochają rozkosze grzechu, mówiąc sobie, przecież się wyspowiadam, odmówię, odmówię koronkę, nie? Przed śmiercią Bóg mi przebaczy, bo jest miłosierny. Święci mówią nie. Tak to nie działa. Bóg jest miłosierny tylko dla tych, którzy pokutują za swoje grzechy, którzy wszystko robią, żeby Boga nie obrazić, bo Go kochają. Stąd też prośmy Matkę Przenajświętszą, świętych, o to, abyśmy święcie żyli, kochani, o to chodzi, święcie żyli. A święcie żyć to znaczy kochać Boga całym sercem, kochać Go, unikać jak zarazy każdego grzechu, mieć ten grzech w obrzydzeniu, modlić się, modlić się, myśląc o tym, najważniejsze jest tylko to, abym zbawił swoją duszę. I niech tak się stanie. Amen.
Quoniam in aeternum misericordia eius, misericordia Domini, in aeternum cantabo, misericordia Domini, in aeternum cantabo. Iglesia mia, magna solus, quoniam in aeternum misericordia eius.
Mam już ponad dziesięć świadectw od rodzin, które nie mogły mieć dzieci. Dzięki niemu mają potomstwo. Najbardziej taka ciekawa rzecz, na jednej z mszy świętej, podobnej do dzisiejszej, przyszła para małżeńska, która dziesięć lat była w związku sakramentalnym i nie mogli mieć potomstwa. Zaczęli się modlić. Dosłownie w trzy dni po tym przekazaniu poczęło się dziecko. Po dziewięciu miesiącach urodziła się dziewczynka. Przysłali nam świadectwo. Nie mają wątpliwości, że Michał im pomógł. Warto o tym wiedzieć. Błogosławiony Zbigniew, ten niższy na obrazku, jest patronem ludzi chorych, cierpiących, samotnych, ale też chorych, cierpiących na duszy. Wiele osób zaprasza go do modlitwy, prosząc o nawrócenie dla swoich synów, córek i naprawdę to się dzieje. Wspomniałem, że jest patronem chorych. Na Podkarpaciu mieszka Jan, który miał złośliwego polipa na płucach. Czekała go ciężka operacja, bardzo się bał tego i postanowił się modlić, żeby nie mieć. Nie wiedział do kogo. Prosty chłop tak sobie pomyślał. Ja jestem Jan, więc zaczął się modlić do świętego Jana Pawła drugiego. I pewnej nocy miał sen. Przyśnił mu się święty Jan Paweł drugi, stanął naprzeciwko niemu, uśmiechnął się, zapytał się, co chcesz, Janie? No i ten opowiedział o swoim problemie, o chorobie, o lęku, o strachu. Jan Paweł drugi się uśmiechnął, wskazał ręką, a obok był błogosławiony Zbigniew. Sen się urwał. Jan odebrał to jako znak, zaczął się modlić przez wstawiennictwo Zbigniewa. W końcu znalazł się na stole operacyjnym, no i panika wśród Lekarzy go rozkroili, a tam nic nie ma. Zaszyli z powrotem skórę, mija cztery lata i pan Jan się cieszy zdrowiem. Oni razem są patronami w obronie przed terroryzmem, już ojciec Darek wam wspomniał. Chronią nas przed wszelkim złem, przed terroryzmem, nie tylko tym widzialnym, ale przed każdą złością, nienawiścią, gniewem, zemstą, przekleństwami. Polka mieszkająca w Wielkiej Brytanii napisała do mnie list z prośbą, żebym jej wysłał obrazek z relikwiami. To jest taki mały obrazek, w którym jest zalaminowana cząstka ich odzieży. Wysłałem i po trzech tygodniach dostałem list zwrotny. Codziennie jako matka wstaje wcześnie rano, zjeżdża windą, wsiada do samochodu i do pracy. Dzień w dzień. I pewnego dnia zjeżdżając windą, słyszy w sercu przemaganie: wróć i weź ten obrazek, miej go przy sobie. Pamiętajmy, że w relikwiach, bo tak uczy Kościół, jest żywa obecność danego świętego. Więc było to tak mocne, że wróciła, wzięła, włożyła do torebki, zjechała windą, wsiadła do samochodu, już miała odjeżdżać i nie wiadomo skąd z prawej strony wpada terrorysta muzułmanin i chciał ją zgwałcić. Doszło do krótkiej szarpaniny i został sparaliżowany. Patrzyli przez moment na siebie, w końcu pewnie postanowił, że rezygnuje, sparaliżowanie odpuściło, otworzył samochód, uciekł. Proszę brata, pisze do mnie, nie mam wątpliwości, że oni mi pomogli. Trzy krótkie świadectwa, jak chcecie coś się więcej dowiedzieć, jest książka Razem damy radę, na dwieście czterdziestu stronach różne cuda łaski, również te, o których wspomniałem. Dzisiaj z okazji uroczystego przekazania relikwii każdy z Was również może otrzymać taki obrazek.